Już dwudziestego czwartego marca o godzinie siedemnastej zapraszamy do klubu Mirage Osiedle Bohaterów Września dwadzieścia sześć na pierwszy z czterech dni dostępnych. Organizatorem wydarzenia jest Ośrodek Kultury Kraków-Nowa Huta. Dzieci ze szkoły z oddziałami integracyjnymi przez kilka tygodni brały udział w warsztatach sensoceramiki. W czasie wernisażu zaprezentujemy pracę, a zaraz po uroczystym otwarciu wystawy zapraszamy do wspólnej zabawy. Będzie bujanie w obłokach, będą zabawy integracyjne z animatorami, będzie pokaz iluzji i będzie też coś pysznego. Osoby o specjalnych potrzebach zapraszamy do wcześniejszego kontaktu z klubem. Będzie też do dyspozycji pętla indukcyjna. Wydarzenie realizowane jest ze środków unijnych w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Dostępność tworzymy razem.